Zakręcam to tak po prostu w rulonik, tak o.
Czyli na drut?
O, koguta przyozdobimy ci.
Tak, na drut.
Tylko tutaj na, na tym by było mi...
Ale ja muszę na kolanie, bo to tak...
Aha, o, to tak, okej.
Tak. I to tak, o, marszczę i dalej. Może nawet za długi ten pasek wzięłam, ale nie szkodzi.
Tak jakby Tak.
Co? Tak?
I dalej.
Da się.
Da się?
Tak, da się, da się.
Ojejku, jejku, jaki ładny kogucik. O, i to tak. Teraz to ściągam z tego druta. O. No i już teraz y, tą spiralę może pani pokażę.
O, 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 no.
O.
Teraz to już w ogóle.
Po prostu najpierw dookoła, a potem w dół.
Będę mówić, że ten, że kogucik wziąłem w dziobie.
Powinniście wziąć tego żywego koguta.
Tak, to dopiero by było. To by dawali mi za to, żeby nie straszyć.
No właśnie.
I taką szyszeczkę pani.
Tak, i taką szyszeczkę, my to mówimy spirala, szyszeczka i yy, okrągłe takie, trzy, pięć, no jak ładniejsza palma to kilka, jak dla dzieci to już robimy jak najmniej, bo żeby szybciej.
To jest dopiero kogut wesoły.
Drutem to skręcam i już mam tak, i zielonym. No to już tam może nieważne, ale
Patrz, to jest szkoła, Igor, zobacz. Marlena, patrz, takie ławki jak w Halinie były. W rękawku, no.
tutaj już na końcu niczym nie sklejamy, po prostu się urywa i to, to się trzyma
No.
I się trzyma.
już.
Ja też siedziałem już tak.
Tak, tak. Tym bardziej, że ona potem się skręca po trzy, tak jak tu mam, tylko na krótszym drucie.
Jak byłem w tym.
Mhm.
I, i już gotowy kwiatek.
W tym. Nie, w kościele w tym bocznym tym były takie te.
Może pani wziąć sobie takie trzy, czy coś jeszcze na pani.